Cześć, witam Cię w kolejnej 5-minutówce pod słońcem. Wizualizacja celu. Technika, która pomaga nadać Twoim marzeniom realny kształt i zbudować wewnętrzną motywację do działania. A zatem dzisiaj przygotuj się na krótką podróż wyobraźnią. Wizualizacja to świadome tworzenie szczegółowego obrazu tego, czego pragniemy. Dzięki niej aktywujesz mózg, tak jakbyś już osiągnął albo osiągnęła cel. Badania pokazują, że wyobrażanie sukcesu uruchamia te same obszary mózgu, co rzeczywiste doświadczenie. Wzmacniasz swoją motywację. Im wyraźniejszy obraz sukcesu, tym chętniej podejmujesz działania prowadzące do jego realizacji. Zwiększasz pewność siebie. Widząc siebie realizującego albo realizującą cel, budujesz przekonanie, że jest on możliwy do osiągnięcia. Wystarczy 5 minut, aby Twój umysł otrzymał klarowny sygnał. To jest właśnie to, czego chcę. A zatem usiądź albo połóż się wygodnie, rozluźnij całe swoje ciało i zamknij oczy. I pomyśl o jednym najważniejszym celu na dziś. To może być spotkanie, zadanie w pracy, rozmowa albo chwila dla siebie. Upewnij się, że cel jest konkretny, osiągalny i przede wszystkim pozytywnie sformułowany. Teraz przenieś się myślami do momentu, kiedy Twój cel jest już zrealizowany. Zobacz otoczenie, światło, kolory, przedmioty. Zwróć uwagę na detale, stroje, mimikę twarzy, ludzi wokół, przedmioty. Wyobraź sobie dźwięki. Czy słyszysz głos, muzykę, a może odgłosy natury? Poczuj zapachy i temperaturę, kawę, perfum letniego powietrza.
Zwróć uwagę na odczucia w ciele. Radość w sercu, lekkość. A może dumę z wykonanej pracy. A teraz głęboko w swojej wyobraźni albo na głos. Powiedz, jestem zdolny, zdolna osiągnąć ten cel. I poczuj satysfakcję i pewność, że masz w sobie wszystkie zasoby, aby to zrealizować. Zrób głęboki wdech. Wyobrażając sobie, że z wdechem energia tej wizji wnika w twoje ciało, a z wydechem utwierdzasz się w przekonaniu o jego realności. Gratuluję. Właśnie stworzyłaś albo stworzyłeś mentalny plan działania, który doda ci pewności i jasności. Jeśli poczułeś, poczułaś moc wizualizacji, zostaw łapkę w górę i podziel się w komentarzu swoim letnim celem na dziś. Wyniki losowania książki z zeszłego tygodnia znajdą się w opisie filmu, a ja poproszę tą osobę, żeby się z nami skontaktowała. Na Messengerze, może u mnie albo na Podświadomość w Praktyce, tak żebyśmy wiedzieli, gdzie tą książkę wysłać. Konkurs trwa dalej, za tydzień kolejne losowanie, także każdy, kto ma jakiś pomysł na kolejną 5-minutówkę, piszcie komentarze. A my słyszymy się w kolejnym odcinku już jutro. Do usłyszenia, dzięki wielkie za dzisiaj. Cześć.